27 i 28 sierpnia obchodziliśmy Święto Miasta. W tegorocznych Dniach Starachowic uczestniczyło tysiące starachowiczan. Nasze miasto odwiedziło również wielu gości z zewnątrz. Podobnie jak przed rokiem na Placu Rynku swoje stoiska prezentowały instytucje, stowarzyszenia, a także lokalni rękodzielnicy. Natomiast na scenie wystąpiły takie gwiazdy jak Wojciech Gąsowski, zespół Lorraine i Happy Set. 29 sierpnia rozpoczęły się w Starachowicach 16. Międzynarodowe Spotkanie Integracyjne pod nazwą Szkoła Otwartego Umysłu. Jest to międzynarodowy projekt z udziałem studentów i doktorantów z Rosji, Ukrainy i Polski. 30 sierpnia uczestniczyłem w uroczystym zakończeniu wakacji zorganizowanym przez wychowanków Klubu Spółdzielczego Wanacja. W tym samym dniu spotkałem się z panem starostą Dariuszem Dąbrowskim, obecnym na dzisiejszej sesji. Nasze spotkanie dotyczyło wpisania do gminnej ewidencji zabytków budynku Starego Szpitala. Czego nie zrobiliśmy na wniosek pana starosty, dlatego że wtedy uniemożliwiłoby to wiele prac, które są związane z próbą zbycia tej nieruchomości, a przynajmniej utrudniłoby zbycie nieruchomości starostwu powiatowemu. Również 30 sierpnia wspólnie z przewodniczącym Rady panem Włodzimierzem Orkiszem oraz radnym Michałem Walendzikiem spotkaliśmy się z mieszkańcami ulic Bema i Mieszała. Tematem spotkania był zakończony remont kolejnych odcinków obydwu ulic. 31 sierpnia uczestniczyłem w uroczystościach z okazji podpisania porozumień sierpniowych zorganizowanych przez Związek Zawodowy NSZZ Solidarność działający w zakładzie MAN. 1 września uczciliśmy 77. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Wspólnie z panią sekretarz Beatą Dudą wzięliśmy udział w uroczystości zorganizowanej przy pomniku Gloria Victis, znajdującym się na cmentarzu parafialnym przy ulicy Radomskiej. Wspólnie z moimi zastępcami uczestniczyliśmy w uroczystej inauguracji roku szkolnego 2016-2017, która miała miejsce w Szkole Podstawowej nr 13. W tym dniu odwiedziliśmy także pozostałe placówki oświatowe rozpoczynające nowy rok szkolny. 2 września spotkałem się z panią Mariolą Gałką, przewodniczącą Międzygminnego Oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego oraz panem Pawłem Rdzankiem, przewodniczącym Międzyzakładowej Organizacji Związkowej Pracowników Oświaty i Wychowania NSZZ Solidarność. Tematem naszego spotkania była reforma oświaty, szczególnie wygaszanie gimnazjów. 3 września uczestniczyłem w ogólnopolskiej akcji głośnego czytania, w ramach której na placu pod Skałkami czytaliśmy fragmenty Quo Vadis Henryka Sienkiewicza. 4 września wziąłem udział w uroczystych obchodach 36. rocznicy powstania Związku NSZZ Solidarność zorganizowanych w Starachowicach. 5 września uczestniczyłem w otwarciu Starachowickiego Oddziału Radia Kielce. 6 września moi zastępcy Ewa Skiba i Jerzy Miśkiewicz uczestniczyli w uroczystościach upamiętniających obronę Starachowic we wrześniu 1939 roku. 7 września wspólnie z moim zastępcą Jerzym Miśkiewiczem uczestniczyliśmy w 24. Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego odbywającym się w Kielcach. Oprócz światowych producentów swoje produkty w Targach Kielce zaprezentowały także krajowe zakłady produkujące dla wojska, w tym dwie firmy ze Starachowic: Autobox, zajmująca się remontami, modernizacją i produkcją sprzętów wojskowych oraz PPHU Star Sanduo, specjalizujące się m.in. w remontach, modernizacji i sprzedaży samochodów ciężarowych, sprzętu inżynieryjnego dla potrzeb rynku cywilnego oraz Sił Zbrojnych RP.
8 września gościłem w Starachowicach wiceprezydenta Radomia Konrada Frysztaka. Uczestniczyłem w obchodach 40-lecia istnienia Harcerskiego Kręgu Seniorów Łysica Żubry ZHP Starachowice. 9 września do użytku mieszkańców przekazany został parking o powierzchni 650 m2 na blisko 30 aut zlokalizowany przy ulicy Jana Pawła II na osiedlu Południe. Inwestycja zrealizowana została wspólnie przez gminę Starachowice i Spółdzielnię Mieszkaniową Lokatorsko-Własnościową Wanacja. W spotkaniu uczestniczył wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Tomasz Andrzejewski oraz prezes Spółdzielni Mieszkaniowej. 11 września uczestniczyłem w obchodach uroczystych 72. rocznicy bitwy stoczonej pod Tychowem Starym przez żołnierzy batalionów chłopskich. 12 września spotkałem się z Mirosławem Sewerynem, wójtem gminy Mirzec, w sprawie poszerzenia aglomeracji Starachowice. Pan wójt będzie dziś gościem na naszej sesji. W tym samym dniu uczestniczyłem w spotkaniu roboczym dotyczącym projektu budżetu obywatelskiego na rok 2018. W spotkaniu uczestniczyli także państwo radni, przedstawiciele grupy inicjatywnej oraz mieszkańcy. Również 12 września wziąłem udział w posiedzeniu zespołu powołanego w sprawie zmian nazw ulic. 13 września uczestniczyłem w konferencji prasowej zorganizowanej w Świętokrzyskim Urzędzie Wojewódzkim. Pani wojewoda Agata Wojtyszek spotkała się wówczas z samorządowcami oraz organizacjami pozarządowymi, autorami najlepszych projektów, które otrzymały dofinansowanie na realizację działań dotyczących poprawy bezpieczeństwa mieszkańców w ramach rządowego programu Razem Bezpieczniej na lata 2016-2017. Nasza gmina jako jedna z pięciu wnioskodawców w naszym województwie otrzymała dofinansowanie na ten cel pełne, o które wnioskowaliśmy, czyli 75 tysięcy złotych. Ten projekt będzie realizowany do końca bieżącego roku. W tym samym dniu wspólnie z panem starostą Dariuszem Dąbrowskim, członkiem zarządu powiatu panią Beatą Stąpor oraz dyrektorem zarządu dróg powiatowych Leszkiem Śmigasem spotkaliśmy się z wicemarszałkiem Janem Maćkowiakiem w sprawie modernizacji ulicy Radomskiej oraz budowy ronda u zbiegu ulic Radomskiej i Batalionów Chłopskich. Ustalenia, które poczyniliśmy, polegają na tym, że możliwy jest remont tego odcinka od ulicy Szkolnej do ulicy Batalionów Chłopskich i wybudowanie ronda w roku przyszłym pod warunkiem zabezpieczenia odpowiednich środków w budżetach wszystkich tych trzech samorządów, każdy z samorządów po 1/3. Według kosztorysu to jest koszt około 3 milionów złotych, czyli po milionie złotych w każdym budżecie. Po przetargu ta cena może spaść do 2,5, może 2 milionów, to jeszcze zobaczymy. I wtedy ten wkład każdego samorządu będzie troszeczkę mniejszy, ale to jest jedyna szansa według zarządu województwa, abyśmy ten odcinek drogi wojewódzkiej na terenie naszego miasta zrealizowali. 14 września spotkałem się z panią Haliną Bąk, prezesem firmy Cerrad, w sprawie organizacji w naszym mieście turnieju piłki siatkowej. W tym samym dniu spotkałem się z panem Grzegorzem Fitasem, dyrektorem Powiatowego Zakładu Opieki Zdrowotnej. Również 14 września gościłem w urzędzie pana Grzegorza Świetlika, wiceprzewodniczącego Związku Gmin RP.
16 września wspólnie z radnym Robertem Sowulą wizytowaliśmy ulicę Wspólną, gdzie wykonany został remont fragmentu tej ulicy. W tym samym dniu wspólnie z dyrektor Gimnazjum nr 4 panią Anną Salamon przekazaliśmy za pośrednictwem mediów dobrą wiadomość dla mieszkańców o tym, że otrzymaliśmy oficjalną decyzję Ministerstwa Sportu i Turystyki, że gmina Starachowice otrzymała dotację na budowę boisk wielofunkcyjnych przy Gimnazjum nr 4 i Szkole Podstawowej nr 10. Wysokość otrzymanej dotacji to blisko 835 tysięcy złotych. Całkowita wartość projektu to około 2 miliony 700 tysięcy złotych. Gmina Starachowice wnioskowała również o dofinansowanie projektu budowy placów zabaw i siłowni plenerowych w Starachowicach do marszałka województwa świętokrzyskiego Adama Jarubasa w ramach programu rozwoju regionalnej infrastruktury sportowej. Wniosek również uzyskał dofinansowanie w wysokości 115 830 zł. Projekt dotyczy budowy siłowni plenerowej przy Szkole Podstawowej nr 2, siłowni plenerowej na ulicy Szkolnej, placu zabaw przy Szkole Podstawowej nr 1 oraz placu zabaw przy ulicy Harcerskiej. Zadanie zostanie zrealizowane również w bieżącym roku. Również 16 września wspólnie z mieszkańcami uczciliśmy pamięć Sybiraków oraz ofiar agresji ZSRR na Polskę, jaka miała miejsce we wrześniu 1939 roku. W tym dniu również obchodziliśmy w naszym mieście drugi Dzień Seniora. 18 września uczestniczyłem w powiatowych dożynkach zorganizowanych w gminie Brody. 19 września spotkałem się z paniami Iloną Traczyk oraz Barbarą Kurek, organizatorami wielkiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Starachowicach, a także panem Romanem Kęszczykiem, koordynatorem projektu Szlachetna Paczka. 21 września spotkałem się z mieszkańcami uczestniczącymi w konsultacjach społecznych dotyczących rewitalizacji Parku Miejskiego. Dyskutowaliśmy o tym, jak powinien zmienić się Starachowicki Park, aby odnowiony ponownie był miejscem przyjaznym i chętnie odwiedzanym. Gmina Starachowice uzyskała środki w ramach konkursu Modelowa Rewitalizacja Miast organizowanego przez Ministerstwo Rozwoju. Dzięki temu ponad 2 miliony 485 tysięcy złotych przeznaczymy na działania związane z przygotowaniem miasta do rewitalizacji. Jednym z obszarów, które w ramach modelowej rewitalizacji będziemy zmieniać, to obszar Parku Miejskiego. Pozostałe obszary znajdujące się tuż obok, które również w przyszłości zamierzamy zrewitalizować, to Starachowickie Centrum Kultury wraz z otoczeniem, osiedle Kolonii Robotniczej, budynek Pałacyku wraz z otoczeniem i kilka osiedli w naszym mieście. Dodatkowo złożony przez gminę Starachowice projekt pod nazwą Zagospodarowanie Parku Miejskiego w Starachowicach otrzymał dofinansowanie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego na lata 2014-2020. Gmina Starachowice uzyskała prawie 60%, to jest 1 626 000 złotych projektu, który wynosi około 2 miliony 949 tysięcy złotych. Inwestycje, które dzięki tym funduszom będą realizowane, to m.in. podział parku na strefy aktywności, posadzenie nowych roślin, odnowa ciągów pieszych, zainstalowanie nowego oświetlenia, monitoringu, wybudowanie toalet, stworzenie oczek wodnych, a także budowa muszli koncertowej.
Przewidziano także miejsce do celów gastronomicznych. Podczas konsultacji mieszkańcy zgłaszali swoje propozycje, wpisując je na kartkach oraz wypełniając specjalne ankiety. Wszystkie te pomysły poddane zostaną dalszym konsultacjom, które potrwają do 16 października 2016 roku. W tym czasie zaplanowana jest dalsza seria spotkań konsultacyjnych w różnych częściach miasta. Dodatkowo 4 października odbędzie się seria spotkań w ramach tzw. kawiarenek obywatelskich, które będą prowadzone w trzech mobilnych punktach konsultacyjnych na terenie naszego miasta. 22 września spotkałem się z mieszkańcami bloku przy ulicy Konstytucji 3 Maja 29, przy którym wykonany został remont odcinka miejskiej drogi wraz z chodnikiem. Wnioskodawcą było Stowarzyszenie Nasz Wspólny Dom. Inwestycja zrealizowana została w ramach programu inicjatyw lokalnych. Tego samego dnia wspólnie z radnymi panią Jadwigą Piątek i panem Januszem Garbarczykiem wizytowaliśmy parking wykonany przy ulicy Skalistej. W ramach tej inwestycji powstało tam około 10 nowych miejsc postojowych, o które wnioskowali mieszkańcy. Również 22 września wizytowaliśmy ulicę Nadrzeczną, gdzie zakończono prace prowadzone przy modernizacji nawierzchni drogi dojazdowej do posesji przy ulicy Nadrzecznej numer 29 37. W ramach inwestycji nawierzchnię gruntową zastąpiono nową, wykonano z kostki brukowej, wybudowano także schody terenowe z bloczków betonowych z balustradą. 23 września gościliśmy w Starachowicach wykładowców z Politechniki Warszawskiej, Wydziału Geodezji i Kartografii, z którymi współpracujemy w zakresie gospodarki przestrzennej. W ubiegłym roku współpraca gminy z uczelnią polegała na przygotowaniu projektów studenckich dotyczących zagospodarowania przestrzeni w wybranych miejscach na terenie miasta. Obie ze stron planują rozszerzenie współpracy i zaangażowanie w prowadzenie działania nie tylko studentów, ale również kadry naukowej. W tym samym dniu wystąpiłem z wykładem podczas uroczystości rozdania dyplomów absolwentom Wydziału Prawa, Administracji i Zarządzania Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Tego samego dnia uczestniczyłem w koncercie Krystyny Jandy zorganizowanym w Starachowickim Centrum Kultury. Mój zastępca Jerzy Miśkiewicz uczestniczył w spotkaniu Związku Miast i Gmin Regionu Świętokrzyskiego. 24 września wspólnie z zastępcą uczestniczyliśmy w zorganizowanym w naszym mieście turnieju piłki siatkowej z udziałem drużyn Indykpol AZS Olsztyn, Espadon Szczecin, Cerrad Czarni Radom, Cuprum Lubin. Tego samego dnia uczestniczyłem w corocznej inauguracji Roku Kulturalnego 2016-2017 odbywającej się w Starachowickim Centrum Kultury. 26 września spotkałem się z panami Marcinem Marcem i Jarosławem Kubą ze Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Krzemienny Krąg. Spotkanie dotyczyło tematu ekonomii społecznej. W tym dniu odbyło się pierwsze spotkanie konsultacyjne w sprawie zmiany nazewnictwa ulic w związku z wejściem w życie tzw. ustawy dekomunizacyjnej. W spotkaniu uczestniczyli mieszkańcy ulic Hanki Sawickiej, Marcelego Nowotki, Juliana Marchlewskiego i Janka Krasickiego. Zgodnie z wolą mieszkańców ulica Hanki Sawickiej zmieniłaby nazwę na ulicę Medyczną. Natomiast ulica Janka Krasickiego miałaby nazywać się ulicą Przyjazną. Juliana Marchlewskiego to może być przyszła ulica Cysterska. Podczas dyskusji nad zmianą nazwy ulicy Marcelego Nowotki pojawiły się propozycje, aby zmieniła ona nazwę na ulicę Benedyktyńską oraz doktora Cyrkowicza, co zaproponował jeden z uczestników zebrania.
Poniedziałkowe spotkanie było pierwszym z trzech zaplanowanych. Kolejne odbędą się 4 października w Szkole Podstawowej nr 10 przy ulicy Mrozowskiego oraz 6 października w Centrum Kształcenia Praktycznego.
9. Szkoła numer 9.
A powiedziałem?
10.
Przepraszam, w Szkole Podstawowej nr 9 przy ulicy Mrozowskiego oraz 6 października w Centrum Kształcenia Praktycznego przy ulicy Rogowskiego. W tym dniu również Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji podpisało umowę z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na dofinansowanie w ponad 63% modernizacji części osadowo-biogazowej oczyszczalni ścieków. Całkowity koszt tej inwestycji to ponad 27,5 miliona złotych. Planowany termin zakończenia inwestycji to koniec czerwca 2019 roku. 27 września uczestniczyłem w uroczystym wmurowaniu kamienia węgielnego pod budowę warsztatów szkoleniowo-produkcyjnych wraz z pomieszczeniami biurowymi i socjalnymi dla potrzeb Ośrodka Szkolenia i Wychowania w Starachowicach. W tym samym dniu spotkałem się z panem Marcinem Perzem, prezesem Specjalnej Strefy Ekonomicznej Starachowice w sprawie utworzenia Centrum Obsługi Inwestora oraz nadania nazw ulicom zlokalizowanym na terenie Specjalnej Strefy Ekonomicznej Starachowice. 28 września wspólnie z zastępcą uczestniczyliśmy w spotkaniu z nauczycielami placówek gimnazjalnych podległych gminie. Tematem spotkania była reforma oświaty. 29 września uczestniczyłem w nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy Specjalnej Strefy Ekonomicznej. I szanowni Państwo, myślę, że ważną informacją, o tym za chwilę będą mówili przedstawiciele poszczególnych służb, jak również pan starosta, jest informacja dotycząca pożaru, który miał miejsce przy ulicy Elaboracji.